Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Cynk i witajcie w kolejnej rozdawajce, czyli w sumie, że tak powiem, małym programiku na YouTubie, gdzie rozdaję Wam za darmo gry, a jedyne co musicie zrobić, to dać komentarz pod filmikiem. No i jako że w poprzednim filmiku rozdawałem grę, już sprawdzam, Horizon Zero Dawn, wygrała jedna osoba, ponieważ tylko i wyłącznie jedna osoba się zgłosiła, więc tutaj macie nick jego. Gratulacje, na e-mail został Ci wysłany kod do gry. Gra jest na Steama. Teraz jeżeli chodzi o kolejną grę, którą ja Wam rozdam, jest to Shadow of War Definitive Edition, czyli edycja z absolutnie każdym dodatkiem. Naprawdę super gierka. Tutaj macie gdzieś jakieś przebłyski tej gry. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, próbowałem ją rozdać wcześniej, nikt się nie zgłosi. Może w tym filmiku ktoś się zgłosi. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie, macie tu przykład. Bardzo bym Was prosił, nie piszcie gmail kropka com na przykład na końcu, tylko na przykład G, jeżeli to jest Gmail. Bez żadnego kropka com, gdyż YouTube usuwa mi każdy komentarz i nawet tego, który w tym momencie wygrał, napisał mi gmail kropka com i komentarz został automatycznie usunięty. Niestety, ale YouTube się pierdzieli. Tak więc dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie, do następnego filmiku. Cześć!